Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Śrimad Bhagavatam, Księga dziesiąta, rozdział szesnasty. Krishna karze węża Kalię. Werset dwudziesty siódmy. Nan tam nartum udyatam aviksha tada tadiya Gandharva siddha muni charana deva vadva Pritya mridanga panavanaka vadyagita Pushpopaharanutibhi bhashaso pasiru. Widząc taniec Pana, jego słudzy na planetach niebiańskich, Gandharwowie, Siddhowie, Czaranowie oraz żony polbogów natychmiast przybyli w to miejsce. Z wielką przyjemnością zaczęli mu akompanować, grając na takich bębnach jak mridanga, panawa i anaka. Uczynili również ofiarowanie z pieśni, kwiatów i modlitw. Znaczenie. Gdy polbogowie i inni mieszkańcy wszystkich systemów planetarnych zdali sobie sprawę z tego, że Pan Krishna osobiście demonstrował wspaniałą sztukę tańca, natychmiast przybyli tam, by pełnić rozmaite służby. Taniec staje się o wiele przyjemniejszy i piękniejszy, gdy towarzyszą mu biegła gra na instrumentach, śpiew lub intonowanie modlitw. Artystyczną atmosferę potęgował również deszcz kwiatów padający na Pana Shri Krishna, gdy ten tańczył w ekstazie na kapturach węża Kali. Yad yachchiro na namatenga shatanika shirshnas tattan mamarda karadanda dharo ngripatei kshinayusho brahmata ulbanam asyato shrin nastovaman paramakashmalamapa nagaha. Mój drogi królu, Kalia miał sto jeden, sto jedno głównych kapturów i gdy jeden z nich się pochylał, Pan Shri Krishna, który wymierza kary okrutnym złoczyńcom, roztrzaskiwał tą upartą głowę, uderzając w nią stopą. Wtedy Kalia wszedł w stan agonii, zaczął kołyszać dookoła głowami i wymiotować krwią z paszczy i nozdrzy. Wąż doświadczał w ten sposób straszliwego bólu i cierpienia.
Tasyakshibhir garalam udvamata shirahasu yad yat samunna matini shvasatoro chochai nityan padanu namayan damayam babhuva pushpai prapujita iviha puman puranaha. Z trucizną wypływającą z oczu, Kali ośmielał się od czasu do czasu podnieść jedną ze swoich głów, oddychając ciężko w gniewie. Wówczas Pan zaczynał na niej tańczyć i obezwładniając ją, zmuszał stopą do pokłonu. Każdy z tych pokazów polbogowie brali za sposobność do gloryfikowania go, pierwotnej najwyższej osoby Boga, obsypując go deszczem kwiatów. Tachchitra tandava virugna pana sahasru raktam mukhairuru nripa bhagna gatraha smritva chararan chara gurum purusham puranam Narayanam tam aranam manasa jagama. Mój drogi królu Parikszycie, wspaniały i piękny taniec Pana Kryszny zdeptał i roztrzaskał wszystkie tysiąc kapturów Kali. Wówczas wąż, obficie wymiotując krwią ze swych paszczy, ostatecznie rozpoznał w Szri Krysznie wieczną osobę Boga, najwyższego mistrza wszystkich ruchomych i nieruchomych istot, Śri Narayaną. I tak w umyśle Kali przyjął schronienie w Panu. Znaczenie. W szesnastym rozdziale Krishna, źródło wiecznej przyjemności, Śrila Prabhupada zwraca uwagę, że na początku Kalija wymiotował trucizną, a gdy ta się wyczerpała, zaczął wymiotować krwią. W ten sposób jego serce zostało uwolnione z ohydnego zanieczyszczenia, które przejawiło się jako wężowy jad. Słowo smritva, pamiętając, jest tutaj bardzo istotne. Żony Kali byli w rzeczywistości poważnymi wielbicielkami Pana Kryszny i zgodnie z aczariami wielokrotnie usiłowali przekonać swego męża, by mu się podporządkował. Ostatecznie, doświadczając niemożliwej do zniesienia agonii, Kalia przypomniał sobie radę żon i przyjął schronienie Pana. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur wyjaśnia, że największym wrogiem Kali był Garuda, wierzchowiec Wisznu. Teraz jednak Kalia zrozumiał, że walczył z wrogiem, który był tysiące razy silniejszy od Garudy i dlatego musiał być on nikim innym jak najwyższa osoba Boga. I tak oto Kalia przyjął schronienia Pana Kryszny.
Krishnasya garba jagatoti bharavasannam parshni prahara pariruga pagnata patram dristvahim adyam upasedur amushya patnya artah shlatad vasana bhushana kesha bandha. Gdy żony Kali ujrzały jego wielkie zmęczenie spowodowane nadmierną wagą Pana Kryszny, który w brzuchu nosi cały, cały świat, oraz to, jak podobnie do parasoli kaptury Kali zostali roztrzaskane uderzeniami pięt Kryszny, doświadczyli wielkiego niepokoju. W odświętnym stroju, z ozdobami włosami rozrzuconymi w nieładnie zbliżyli się do wiecznej osoby Boga. Znaczenie. Według Śrila Vishwanatha Chakravartiego Thakury żony Kali byli oburzone jego demonicznymi czynami. Myśleli, jeśli ten ateista zostanie zabity w wyniku kary wymierzonej przez Najwyższą Osobę Boga, niech tak się stanie. Zostaniemy wdowami i zaangażujemy się w wielbienie Najwyższego Pana. Wtedy jednak zauważyli wyraz twarzy oraz inne oznaki na ciele Kali i zrozumieli, że rzeczywiście przyjął on w umyśle schronienia Pana. Widząc to, widząc, że zaczął okazywać pokorę, skruchę, żal i wątpienie, pomyśleli. Zobaczcie tylko, jak bardzo jesteśmy szczęśliwi. Nasz mąż stał się teraz Wajsznawą, dlatego musimy uczynić teraz wszystko, co w naszej mocy, by go ochronić. Poczuli miłość do swojego skruszonego męża oraz wielki niepokój z powodu jego nędznego stanu. Dlatego wszystkie razem udali się przed oblicze Najwyższego Pana. Tastam suvigna manasotha puraskritarbhyaha kayam nidhaya bhuvi bhuta patim pranemuhu sadvya kritanjaliputa samasalasya bhartur mokshipsava sharanadam sharanam prapannaha. Umysły tych świętych kobiet ogarnął wielki niepokój. Ustawili swoje dzieci przed sobą i pokłonili się Panu wszystkich stworzeń, kładąc się płasko na ziemi. Pragnąc wyzwolenia dla swego grzesznego męża oraz schronienia Najwyższego Pana, który obdarzy ostatecznym schronieniem, zbliżyli się do Niego, składając dłonie w błagalnych geście, błagalnym geście. Nagapatnya uchuhu.
Nyayo hi danda gritta kilbishesvims tava tavatra kala nigrahaya ripo sutanamapi tulya drishtir dhatsedamam phalam evanushamsan. Żony węża Kali powiedziały: kara, którą otrzymał ten grzesznik, jest z całą pewnością sprawiedliwa. Ostatecznie inkarnujesz do tego świata, by poskromić zawistne i okrutne osoby. Jesteś tak bezstronny, że patrzysz jednako na swoich wrogów i na swoich synów, a gdy wymierzasz karę żywej istocie, wiesz, że jest to dla jej ostatecznej korzyści. Anugraho yam bhavata krito hino dando satam te kalu kalma shapaha yad danda sukatvam amushya dehinah krodhopi tenugraha eva sammatah. To, co tutaj uczyniłeś, jest w rzeczywistości łaską dla nas, jako że kara, którą wymierzasz niegodziwcom, z pewnością odpędza wszelkie zanieczyszczenie. Ponieważ ta uwarunkowana dusza, nasz mąż, jest tak grzeszny, że przyjął postać węża, twoją złość na niego należy naturalnie rozumieć jako łaskę. Znaczenie. Śrila Madhvacharya w nawiązaniu do tego wskazuje, że gdy pobożna osoba cierpi w tym świecie, uświadamia sobie, że wymierzona jej przez Najwyższego Pana kara jest w rzeczywistości jego łaską. Jednak osoby zawistne, nawet po otrzymaniu od Pana kary w celu ich oczyszczenia, nadal się wobec niego zawistnie zachowują urazą. Ten nastrój jest powodem ich powtarzających się niepowodzeń w zrozumieniu prawdy absolutnej. Tapasu taptam kim anena purvam nirastamanina chamanadena dharmotha va sarva jananu kampaya yato bhavam stushyanti sarva jivah. Czyż nasz mąż w poprzednim życiu spełniał uważnie wyrzeczenia z umysłem wolnym od dumy, okazując wszelki szacunek innym? Czy to dzięki temu udało mu się ciebie zadowolić? Czy w którymś z wcześniejszych żywotów uważnie wypełniał obowiązki religijne ze współczuciem dla wszystkich żywych istot i dlatego ty, życie wszystkich żywych istot, jesteś z niego teraz zadowolony? Znaczenie.
W odniesieniu do tego Srila Prabhupada komentuje w szesnastym rozdziale Krishna Źródło Wiecznej Przyjemności, mówiąc, że Nagapatni potwierdzili, że nie można wejść w kontakt z Kryszną, jeśli nie spełniało się pobożnych czynów w służbie oddania w poprzednich żywotach. Jak poleca Pan Chaitanya w swojej Shikshastace, należy pełnić służbę oddania poprzez pokorne intonowanie mantry Hare Krishna, uważając siebie za niższego od słomy leżącej na drodze i bez oczekiwania szacunku dla ciebie, ofiarować wszelkiego rodzaju honory innym. Nagapatni byli zdziwione, że chociaż Kaliya otrzymał ciało węża na wstępie swoich ciężkich grzechów, to jednocześnie miał kontakt z Najwyższym Panem do tego stopnia, że lotosowe stopy Pana dotykali jego kapturów. Z pewnością nie był to rezultat zwykłych pobożnych czynów, więc te dwa sprzeczne fakty zadziwiali je. Kasyanu bhavo syana deva vidmahi tavangrirenu sparashadhikarah yadvanchaya shrir lalanacharat tapo vihaya kaman suchiram dritavrata. O Panie, nie wiemy, jak wąż Kaliya uzyskał tą wielką sposobność bycia dotkniętym przez pył z Twoich lotosowych stóp. By go zdobyć, bogini Fortuny przez wielki spełniała wyrzeczenia, porzucając wszystkie inne pragnienia oraz przestrzegając surowych ślubów. Nanaka prishtam nacha sarvabhaumam na parameshtyam na rasadhipatyam na yoga siddhir apunarbhavam va vanchanti yat padaraja prapannaha. Ci, którzy osiągnęli pył z Twoich lotosowych stóp, nigdy nie tęsknią za panowaniem nad niebiosami, nieograniczoną władzą za, na ziemi, pozycją Brahmy czy władaniem niższymi systemami planetarnymi. Nie się zainteresowani nawet doskonałościami jogi lub samym wyzwoleniem. Tadesha nattapa durapam anyais tamojani krudhavashopi ahisha samsara chakre brahmata sharirino yad ichchata syad vibhavah samakshaha. O Panie, chociaż ten Kaliya, król węży, urodził się w sile ignorancji i jest skontrolowany przez gniew, osiągnął to, co jest tak trudne do osiągnięcia. Jako że wcielone dusze są pełne pragnień, muszą wędrować w cyklu powtarzających się narodzin i śmierci. Jednak wszystkie błogosławieństwa mogą ukazać się przed ich oczami, gdy otrzymują pył Twoich lotosowych stóp.
Znaczenie. Dla uwarunkowanej duszy uwolnienie się od zanieczyszczenia iluzją i tym samym usytuowanie się w doskonałej świadomości prawdy absolutnej jest czymś niezwykle rzadkim. A jednak to błogosławieństwo zostało osiągnięte przez węża Kalię, dlatego że Pan osobiście tańczy lotosowymi stopami na jego kapturach. Chociaż my, uwarunkowane dusze, możemy nie być w stanie uzyskać takiej łaski, by Pan tańczył na naszych głowach, możemy zdobyć pył z lotosowych stóp Absolutu za pośrednictwem reprezentanta Pana, prawdziwego mistrza duchowego, i w ten sposób udać się z powrotem do, bo- do domu, do Boga. Na zawsze wolni, niedoli od niedoli ignorancji materialnego wszechświata. Namastubhyam Bhagavate Purushaya Mahatmani Bhutavasaya Bhutaya Paraya Paramatmani. Ofiarujemy Ci pokłony, Najwyższa Osoba Boga, chociaż znajduje się w sercach wszystkich żywych istot, jako dusza najwyższa, jesteś wszechobecny. Choć jesteś pierwotnym schronieniem wszystkich stworzonych materialnych elementów, istniejesz przed ich stworzeniem. I chociaż jesteś przyczyną wszystkiego, jako dusza najwyższa, pozostajesz transcendentalny wobec wszystkich materialnych przyczyn i skutków. Znaczenie. Piękna sanskrycka poezja tego wersetu powinna być intonowana głośno w celu osiągnięcia transcendentalnej przyjemności przez tego, kto recytuje, oraz tego, kto słucha. Więc jeszcze raz werset trzydzieści dziewiąty. Namastubhyam Bhagavate Purushaya Mahatmani Bhutavasaya Bhutaya Paraya Paramatmani. Werset czterdziesty. Jnana Vijnana Nidhaye Brahmaninanta Shaktaye Agunai Vikaraya Namaste Prakritaya Cha. Składamy pokłony Tobie, o prawdo absolutna, który jesteś źródłem całej transcendentalnej świadomości i mocy oraz tym, który ma nieograniczoną energię. Chociaż sam jesteś całkowicie wolny od materialnych cech i ich przemian, to stanowisz główną przyczynę sprawcą materialnej natury. Znaczenie. Ci, którzy uważają, że się za intelektualistów, filosofów i racjonalistów, powinni tutaj zwrócić szczególną uwagę na to, że prawda absolutna Najwyższa Osoba Boga jest oceanem całej wiedzy i świadomości. Dlatego podporządkowanie się Najwyższemu Panu nie wymaga porzucenia metody racjonalnego rozumienia rzeczywistości.
Przeciwnie, pozwala pogrążyć się w oceanie racjonalnego i logicznego pojmowania. Najwyższy Pan jest doskonałością wszystkich nauk oraz wszystkich form wiedzy i wyłącznie zawisne i prymitywne umysły mogą zaprzeczać temu oczywistemu faktowi. Kalaya kala nabhaya kalavayava sakshini vishvaya tadupadrashtri tatkartri vishvahetave. Składamy pokłony Tobie, który jesteś samym czasem, schronieniem czasu oraz świadkiem czasu we wszystkich jego fazach. Jesteś zarówno wszechświatem, jak i jego oddzielnym obserwatorem, stwórcą, a jednocześnie całością wszystkich jego przyczyn. Znaczenie. Najwyższa osoba Boga, choć pojawia się w różnych inkarnacjach, nigdy nie może być ograniczona przez czas, gdyż jest ona samym czasem, schronieniem czasu oraz świadkiem wszystkich jego faz. Bhutamatrindriya prana manobudhyashayatmani trigunenabhimanina gudha svatmanubhutaye namonantaya sukshmaya kutasthaya vipashchite nanavadanurodhaya vachyavachaka shaktaye. Składamy pokłony Tobie, który jesteś nieskończoną duszą fizycznych elementów, subtelną podstawą postrzegania zmysłów, witalnego powietrza, życia oraz umysłu, inteligencji świadomości. Za sprawą Twojej aranżacji nieskończenie małe dusze fałszywo utożsamiają się z trzema gunami materialnej natury, a ich wizja własnej prawdziwej jaźni staje się zamglona. Ofiarujemy pokłony Tobie, nieskończony Najwyższy Panie, najbardziej subtelna, wszechświęcąca osoba Boga, który jesteś usytuowany w niezmiennej transcendencji, który sankcjonujesz przeciwnie poglądy różnych filozofii, stanowisz się silą nadającą moc wyrażającym je ideom i słowom. Nama pramana mulaya kavaye shastrayonaye pravrittaya nivrittaya nigamaya namo namaha. Raz za razem ofiarujemy nasz pokłony Tobie, który jesteś podstawą wszystkich autorytatywnych dowodów, który jesteś autorem i ostatecznym źródłem pism objawionych i który obecny jesteś w pismach wedyjskich, zarówno tych, które zachęcają do zadowalania zmysłów, jak i tych, które popierają wyrzeczenie się materialnego świata. Znaczenie.
Gdybyśmy nie mieli mocy postrzegania i poznawania, przekazywanie dowodów byłoby niemożliwe, a jeśli nie byłoby w nas tendencji do przyjmowania pewnych typów dowodów, nie byłoby mowy o przekonywaniu. Wszystkie te procesy, postrzeganie, poznawanie, przekonywanie i przekazywanie, pojawiają się za pośrednictwem różnych mocy Najwyższego Pana. Najwyższy Pan Krishna sam jest największym uczonym intelektualistą. Objawia transcendentalną wiedzę w sercach wielkich wielbicieli, takich jak Brahma i Narada, a na dodatek inkarnuje jako Vedavyasa, kompilator całej wiedzy wedyjskiej. Na różne sposoby Pan tworzy, tworzy rozmaite pisma religijne, które stopniowo przeprowadzają uwarunkowane dusze przez różne stadie ponownego wejścia do Królestwa Boga. Nama Krishnaya Ramaya Vasudeva Sutaya Cha Pradyumna Nirudhaya Sattvatam Pataye Namaha. Składamy pokłony Panu Krishnie i Panu Balaramie, synom Vasudevy oraz Panu Pradyumnie i Panu Anirudze. Ofiarujemy nasze pełne szacunku pokłony mistrzowi wszystkich świętych wielbicieli, Wisznu. Namo Guna Pradipaya Gunatma Chadanaya Cha Gunavrit Upalakshaya Gunadrashtre Sva Samvide. O Panie, składamy pokłony Tobie, który przejawiasz różnorodność materialnych i duchowych cech. Choć ukrywasz się za zasłoną materialnych cech, to właśnie ich działanie ostatecznie objawia Twój byt. Istniejesz poza materialnymi cechami jako świadek i możesz być w pełni poznany wyłącznie przez Twoich wielbicieli. Znaczenie. Słowo guna oznacza różne rzeczy, czy podstawowe cechy materialnej natury, dobroć, pasję oraz ignorancję, także wspaniale cechy, które przejawiamy w wyniku pobożności duchowych doświadczeń, a także wewnętrzne zmysły takie jak umysł i inteligencja. Słowo pradipaya znaczy temu, który objawia lub rozświetla. Tak Nagapatni zwracają się do Najwyższego Pana jako tego, który przejawia wszystkie materialne oraz duchowe cechy i który sprawia, że wszystkie żywe istoty są świadome. Można zobaczyć Pana, wznosząc się ponad zasłoną materialnej natury, dlatego jest on nazywany Gunatma Chandanaya.
Jeśli ktoś będzie systematycznie i mądrze studiował działanie materialnych cech, ostatecznie dojdzie do wniosku, że istnieje ktoś taki jak Najwyższa Osoba Boga, ukazująca swą iluzorną, iluzoryczną moc, by oszołomić tych, którzy mu się nie podporządkowują. Guny natury nigdy nie mają wpływu do Pana, który będąc ich świadkiem, nazywany jest Gunadrashtri. Słowa swa znaczy własny i dlatego swa samvidi oznacza, że Pan Krishna może być poznany wyłącznie przez własnych ludzi, wielbicieli, i ostatecznie tylko Pan może znać siebie doskonale. Dlatego powinniśmy przyjąć instrukcję Pana Krishny, które wypowiedział w Bhagavad Gita, i natychmiast dojść do właściwej konkluzji, w pełni podporządkować się lotosowym stopom Pana. W ten sposób powinniśmy pokornie gloryfikować Pana, podążając za przykładem Nagapatni. Avyakrita viharaya sarvavyakrita siddhaye Rishikesha namastitu Manaye Munaye Mauna Shilini. O Panie Hrishikeshu, Panie zmysłów, którego rozrywki są niewyobrażalne, pozwól nam, proszę, złożyć Ci pokłony. Twoja egzystencja zrodziła się z konieczności istnienia Stwórcy oraz tego, który objawia wszystkie wszechświaty. Chociaż Twoi wielbiciele mogą rozumieć Cię w taki sposób, to dla tych, którzy nie są wielbicielami, zachowujesz milczenie pogrążone w samodozwoleniu. Paravaragati Gayaya Sarvadhyakshaya Te Namaha Avishvaya Cha Vishvaya Tadrashtresya Cha Hitavi. Składamy, składamy pokłony Tobie, Panie, który znasz przeznaczenie wszystkich rzeczy, wyższych i niższych, i który jesteś przewodnikiem wszystkiego, co istnieje. Choć różnym będąc od kosmicznego stworzenia, jesteś podstawą, na której rozwija się materialna iluzja, a jednocześnie świadkiem tej iluzji. W istocie jesteś przyczyną całego świata. Znaczenie. Słowa para i awara wskazuje na wyższe, subtelne elementy oraz niższe fizyczne. Mówię również o wyższych osobistościach, wielbicielach Pana oraz niższych osobach, które nie są świadome chwal Boga. Pan Krishna zna przeznaczenie wszystkich wyższych i niższych istot, ruchomych oraz nieruchomych, i jako najwyższa prawda absolutna pozostaje na wyjątkowej pozycji ponad wszystkim, co sugeruje słowa Sarvadhyakshaya.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.